A więc to się stało jeszcze więcej, złoto zdrożało wczoraj. Szanowni Państwo, totalne szaleństwo, cena złota szybuje, idzie w górę. Proszę zobaczyć, tutaj mamy cenę złota. Zrobiłem już wczoraj ch-, chyba trzy filmy na temat ceny złota, ale złoto wybiło jeszcze mocniej po moich filmach, jeszcze mocniej, jeszcze wyżej. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykres trzydziestominutowy. Cena złota idzie w górę, dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt siedem dolarów za jedną uncję. Proszę sobie to wyobrazić, dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt siedem dolarów za jedną uncję, no to jest właściwie dwa tysiące sześćset dolarów za jedną uncję. I jeżeli chodzi o euro, euro także mamy bardzo wysoki kurs X A U I U R. Proszę bardzo, złoto do euro, no i proszę zobaczyć, dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy euro za jedną uncję złota. Szanowni Państwo, taka to jest właśnie rzeczywistość. I teraz powstaje pytanie, czy powstaje pytanie, czy złoto może kosztować dziesięć tysięcy euro? Oczywiście, że może, szanowni Państwo, złoto kosztować dziesięć tysięcy euro, złoto może kosztować dziesięć tysięcy dolarów. Czy to będzie za rok, za dwa, za trzy, czy za pięć lat, to już jest druga kwestia. Czy to będzie za dziesięć lat, ale złoto może w bardzo szybkim czasie kosztować dziesięć tysięcy dolarów. Zaraz podam na to wyniki matematyczne, szanowni Państwo, które nie pokazają, nie, nie pozostawiają żadnych złudzeń. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. <clears throat> Jednak, jednak powstaje pytanie, przede wszystkim dlaczego złoto może kosztować dziesięć tysięcy euro na przykład za dwa lata, za trzy, za pięć lat. No mówmy sobie wprost, to co się stało przecież w czwartek jest to rzecz naprawdę bardzo mocna, bardzo wielki impuls dla wzrostu ceny złota. Przypominam jeszcze raz, w strefie euro obniżono oprocentowanie do trzy przecinek sześćdziesiąt pięć. Proszę sobie wyobrazić, do trzy przecinek sześćdziesiąt pięć. Ja chciałbym przypomnieć, że my w Polsce znacznie szybciej zaczęliśmy podwyższać oprocentowanie z tego, co bardzo dobrze pamiętam, aniżeli euro i mamy bardzo długo dużo wyższe oprocentowanie, no i to w skutkach miernych, szanowni Państwo, w skutkach miernych. No a w danym momencie euro obniżyło do trzy przecinek sześćdziesiąt pięć i dlaczego jedna uncja złota mogłaby kosztować dziesięć tysięcy euro, czy też piętnaście tysięcy dolarów? Dlaczego coś takiego mogłoby się wydarzyć? Przede wszystkim dlatego, że no będzie tani pieniądz, prawda? Znowu mamy tani pieniądz. Musimy zrozumieć, w danym momencie w Polsce mamy oprocentowanie bazowe pięć przecinek siedemdziesiąt pięć. Kredyty w Polsce hipoteczne, szanowni Państwo, są na osiem do dziewięciu procent.
A w strefie euro patrzyliśmy, kredyty są na trzy, trzy i pół, cztery procent w danym momencie. Czy one jeszcze mocniej spadną? No przecież inflacja jest bardzo niska w strefie euro na podstawie danych, które są podawane i na podstawie których banki centralne, takie jak Europejski Bank Centralny, E C B, European Central Bank, podejmują o obniżeniu, decyzję o obniżeniu oprocentowania. No to to ta inflacja jest bardzo niska i tak jakby to wskazuje, jeżeli to ta inflacja nie podskoczy, no to oni mogą dalej obniżać oprocentowanie. Bardzo nisko raczej nie obniżą. Podejrzewam, że tak do trzy procent góra, tak mi się wydaje, no bo chociaż no zobaczymy, co, co się stanie, prawda, ale jeżeli to się stanie, jeżeli Europejski Bank Centralny dalej będzie obniżał oprocentowanie, jeżeli funt brytyjski obniży oprocentowanie, jeżeli dolar amerykański obniży oprocentowanie, chciałbym przypomnieć, że w danym momencie no, dolar amerykański jest oprocentowany dosyć wysoko, jest wyżej oprocentowany o pół procenta od funta brytyjskiego, jest wyżej oprocentowany o jeden przecinek dziewięć procent dolar amerykański aniżeli euro, jest znacznie wyżej oprocentowany niż dolar Ameryka-, dolar kanadyjski, dolar australijski i tak dalej. Taka jest w danym momencie rzeczywistość. A co się stanie, szanowni państwo, jeżeli następne banki centralne obniżą tak mocno oprocentowanie? Co się stanie, jeżeli funt brytyjski zaraz obniży oprocentowanie? Właściwie wskaźniki pokazują to, że teoretycznie mogliby troszeczkę obniżyć, e, chociażby na podstawie wskaźników tych inflacyjnych, prawda? E, w strefie przecież w Czechach obniżono, no ale mam jeszcze jedną wielką niespodziankę, szanowni państwo, dla państwa. Proszę zobaczyć, e, tu, tutaj mamy tylko i wyłącznie cenę złota, ale tu mamy, szanowni państwo, proszę zobaczyć, to jest M trzy for the United States, czyli M trzy, czyli Money Supply. No i proszę, proszę sobie, proszę to zrozumieć, że M trzy, yy, kiedyś, co to jest, szanowni państwo, M trzy? M trzy to jest taki, taki, taki wskaźnik, który pokazuje, ile jest pieniędzy, yy, danych pieniędzy na świecie. I tutaj mamy akurat dolarów, prawda? No M trzy to jest wskaźnik, już nie będziemy się roz-, których pieniędzy, i M trzy pokazuje, że w siedemdziesiątym drugim roku, czyli wtedy, gdy, yy, schodzono ze standardu złota, proszę bardzo, to było siedemset osiemdziesiąt siedem bilionów dolarów na świecie według wskaźniku M trzy. No i wtedy, szanowni państwo, do osiemdziesiątego drugiego roku, proszę bardzo, tutaj mamy osiemdziesiąty, do osiemdziesiątego roku cena złota wtedy wzrosła do ośmiuset dolarów. Czy tam nawet prawie dziewięćset dolarów kosztowało, prawda? No i wtedy tych pieniędzy było tylko jeden przecinek cztery pięć dwa tryliona, prawda? Czyli półtora tryliona dolarów było na świecie. W, według wskaźniku M trzy, ty, tych dolarów z M trzy. Już nie będziemy mówić, które to są dolary. No ale proszę zobaczyć, co się tutaj stało, prawda? To jest półtora, ale tu mamy tak, dwa, trzy, pięć i to tak rośnie, dwutysięczny już pięć, dwutysięczny, proszę bardzo, ósmy, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, piętnaście i proszę zobaczyć, szanowni państwo, W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, już w dwa tysiące dwudziestym drugim tych pieniędzy było dwadzieścia dwa tryliony. dwadzieścia dwa tryliony dolarów amerykańskich. dwadzieścia dwa tryliony dolarów amerykańskich. I jeżeli sobie, szanowni państwo, jeżeli sobie weźmiemy kalkulatorek i tym kalkulatorkiem dwadzieścia dwa podzielić, szanowni państwo, na jeden przecinek, ile to było, proszę bardzo, w osiemdziesiątym, wtedy gdy złoto kosztowało dziewięćset dolarów, prawda? Wtedy gdy złoto kosztowało dziewięćset dolarów, czy tam osiemset. Proszę zobaczyć, w tym roku tutaj mamy siedemdziesiąty drugi, zeszli ze standardu złota było sześćset siedemdziesiąt siedem bilionów. W osiemdziesiątym drugim, szanowni państwo, w osiemdziesiątym drugim było, proszę bardzo, w osiemdziesiątym, gdy to złoto kosztowało, było jeden przecinek jeden, proszę bardzo, jeden przecinek jeden pięć siedem, prawda? Czyli dzisiaj mamy, proszę zobaczyć, dzisiaj mamy, szanowni państwo, o dziewiętnaście razy więcej dolarów amerykańskich według wskaźnika M trzy. I proszę zobaczyć, tutaj, który mamy rok, w osiemdziesiąty rok, w osiemdziesiątym roku złoto kosztowało dziewięćset dolarów. Proszę bardzo, osiemset osiemdziesiąt osiem dolarów. W roku osiemdziesiątym osiemset osiemdziesiąt osiem dolarów, dziewięćset dolarów, prawda? Co to oznacza? Że jeżeli wtedy złoto mogło się napompować do dziewięciuset dolarów, gdy pieniędzy w M trzy dolarów amerykańskich na świecie było jeden przecinek jeden, yy, tryliona, prawda? jeden przecinek jeden tryliona, proszę bardzo, tutaj mamy, to gdybyśmy te dziewiętnaście razy osiem osiem osiem, no to jest szesnaście tysięcy osiemdziesiąt. Szanowni Państwo, gdyby pomnożyć, gdyby pomnożyć cenę złota z osiemdziesiątego roku, czyli osiemset osiemdziesiąt osiem dolarów, oczywiście ona była totalnie napompowana. No i teraz też się może napompować i potem zaś, bo ona się, proszę bardzo, napompowała i bardzo mocno spadła. Ten, kto kupił drogo, ten bardzo dużo stracił. Ten, kto kupił w siedemdziesiątym roku czy w osiemdziesiątym roku, prawda, w siedemdziesiątym, przepraszam, w osiemdziesiątym roku bardzo dużo złota po bardzo dużym kursie, za wszystkie swoje pieniądze, no, czy w ogóle jakiekolwiek pieniądze, no to, to on stracił bardzo dużo, prawda, no bo to złoto spadło z dziewięciuset dolarów, proszę bardzo, na dwieście dziewięćdziesiąt pięć, potem i tak było można zarabiać na złocie, no bo ono spadało z czterystu na dwieście, z dwieście na czterysta rosło, ze sto pięćdziesiąt na trzysta, prawda, więc to setki procent tam szły, było można zarabiać, tylko że tutaj to złoto zostało napompowane. No i o to chodzi, że gdy, gdyby liczyć, szanowni państwo, taką pompkę, oczywiście, wtedy to żeśmy, żeśmy, żeśmy zeszli ze standardu złota, prawda, no ale teraz ludzie się zorientowali, no czym było właśnie zejście ze standardu złota? Przecież to, to nie chodzi o żadną Polskę i Europę. Szanowni Państwo, to Chiny się zorientowały, Hindusi, no nie, nie zabronisz Hindusom kupowania złota, to jest miliard Hindusów, którzy chcą mieć złoto, miliard Chińczyków, którzy chcą mieć złoto, miliard następnych ludzi w jakichś tam Indonezjach, Filipinach, yy, a, a wiecie, w tych, w, w tych krajach Bliskiego Wschodu, nie mogę używać słowa na A, bo mi to zablokuje, prawda? No, y, użyłem słowo A na A, y, na A, y, A, nie, nie można używać pewnych słów nacji, szanowni państwo, to ci, ci, którzy tam kupują to złoto, ci, którzy sprzedają tą ropę, na przykład z Abu Dhabi, prawda, i tak dalej, jest i też ich tam miliard, prawda, jest kilka miliardów ludzi i to nie chodzi o żadną Europę, czy tam jakąś Polskę, prawda, tylko jest kilkanaście miliardów ludzi, którzy zrozumieli, czym jest złoto, czym jest srebro, czym są krypto, szanowni państwo, czym są prawdziwe aktywa, czym jest miedź, czym jest właśnie e, e, coś takiego, co ma rzeczywistą wartość, prawda? No i gdyby, szanowni państwo, liczyć, liczyć dziewiętnastokrotny wzrost M trzy od osiemdziesiątego roku, w chwili, gdy złoto kosztowało osiemset osiemdziesiąt osiem dolarów, do dzisiaj, to złoto dzisiaj według tego wskaźnika mogłoby kosztować nie dwa tysiące sześćset dolarów jak przed chwilą, tylko mogłoby, szanowni państwo, się napompować do siedemnastu tysięcy dolarów. siedemnaście tysięcy dolarów. Do tego może dojść, nie musi, prawda? No i potem jak już do tego dojdzie, jak już będzie koniec tej paniki, no to to złoto się wtedy zawali, prawda? Zawali się na przykład, wiecie, no tutaj z ośmiuset się zawaliło do, do dwustu nawet, prawda? Do trzystu, prawda? Czyli z siedemnastu tysięcy zawali się potem na na przykład osiem, dziewięć. Oczywiście mówię alternatywnie, gdyby się sprawdziły tego rodzaju wyliczenia na podstawie ceny złota z osiemdziesiątego roku i money supply, prawda? Tylko ja oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania złota, szanowni państwo, to, to nie oznacza, że jutro czy za rok złoto będzie kosztowało siedemnaście tysięcy dolarów. Tutaj pokazujemy pewne obliczenia na podstawie wskaźników podawanych oficjalnie. To są oficjalne dane, to, to są oficjalne fakty, to jest zwykła, najprostsza matematyka, prawdziwa, to są wszystko fakty, to jest wszystko prawda, szanowni państwo. Tego nie da się zakłamać, tego nie da się oszukać, prawda obroni się sama. Widzimy, więc to jest siedemnaście, no nie obrazilibyśmy się, gdyby w panice, gdyby w panice, szanowni państwo, złoto kosztowało siedemnaście tysięcy dolarów. Za rok, za dwa, za trzy, za cztery, za pięć. Mogłoby do tego dojść. No i potem będzie łup, prawda? To się zawali, no i będzie jakoś tam sobie, no bo na przykład oprocentowania wzrosną, no bo pamiętajmy o tym, że w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, prawda, i tak dalej, no to oprocentowania wynosiły, wiecie, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent. Teraz obniżają te oprocentowania, więc to złoto się będzie pompować. Ludzie nie chcą papierków, prawda? Ludzie nie wierzą w coś takiego już jak, wiecie, funty brytyjskie. Jest to śmieszne co najmniej, prawda? Gdy, wiecie, no dolar amerykański jeszcze jest walutą, wiecie, światową i tak dalej, tak gdy euro jest tutaj wymienialną walutą w Europie, gdy frank szwajcarski zyskuje do wszystkich walut, no to, to, to są takie rzeczy, prawda? Gdy musisz mieć jakąś walutę, aby coś kupić, prawda? Czy, czy musisz się rozliczać w dolarze, albo czy gdy musisz mieć jakąś walutę, żeby coś kupić, nie wiem, na przykład w Korei, prawda? Oni też osłabiają tę swoją walutę i tak dalej. No to są naprawdę różne spojrzenia na to, ale takie waluty, wiecie, jak funt brytyjski, to wszystko się zawala, szanowni państwo, to się po prostu wszystko zawala. Ja oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania złota, sprzedawania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi, to jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjno-naukowe, szanowni państwo. Taka jest to rzeczywistość. Pamiętajmy, że każda inwestycja wiąże się z ryzykiem. Jeżeli źle zainwestujesz, to możesz wszystko stracić, szanowni państwo, czy część tego stracić. Pamiętajmy o tym, że zło, jeżeli chodzi o złoto, no to złoto się kupuje wtedy, gdy jest tanie, a jak ktoś chce zyskać, to to się sprzedaje, musi sprzedać drogo, jeżeli chce zyskać, prawda? Taka to jest rzeczywistość. Tylko że z-, no, przechodzę dalej, szanowni państwo, bo wiecie, bo to jest poważne, bo ja jeszcze tego nie pokazywałem pod tym kątem. To jest bardzo ważny film, prawda? Proszę zobaczyć. E, tutaj mamy, e, to M trzy przed chwilą pokazałem, prawda? Pokazałem przed chwilą, szanowni państwo, M trzy, no ale ja pokażę teraz M zero. No i proszę zobaczyć M zero. M zero to jest inny rodzaj money supply, prawda? Tam są pieniądze prawie wszystkie, powiedzmy, tam kredyty takie zastawione, różne, różniste, prawda? Elektroniczne pieniądze typu, wiecie, które nie zostały jeszcze wydrukowane, rozliczenia, prawda? I to, to tam te M trzy jest różny, prawda? Coś jest M zero, M dwa, M jeden, M trzy, prawda? Tak to właśnie wygląda i, i te wskaźniki pokazują różnego rodzaju pieniądze, znaczy się dolary, ale różnego rodzaju dolary, no bo są dolary elektroniczne, które nie są wydrukowane, są dolary wytworzone, których nie ma, prawda, w kredytach, są zwykłe dolary w gotówce, które mamy, prawda, mamy dolary, które włożyliśmy do banku, no to M zero, już nie będziemy, im wyższy M trzy, M zero, M jeden, M dwa, M trzy, im wyższy, im wyższy numerek, tym więcej tych dolarów, prawda, tym większa grupa stworzonych dolarów zalicza się do następnego poziomu M-u samego, prawda, money supply, czyli M zero najmniejsza, M jeden, M dwa coraz wyższa, prawda. No i proszę zobaczyć, tutaj mamy rok osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty, czyli wtedy, wtedy, szanowni państwo, yy, wtedy, gdy złoto, osiemdziesiąty, mamy sto sześćdziesiąt jeden bilionów, nie? sto sześćdziesiąt jeden bilionów, proszę bardzo, tutaj Tutaj powiedzmy to jest osiemdziesiąty, tutaj sto sześćdziesiąt jeden bilionów. Tutaj złoto wzrosło do tych ośmiuset dolarów i to było wtedy w M, M zero sto sześćdziesiąt jeden bilionów, prawda? sto sześćdziesiąt jeden bilionów. A tutaj proszę bardzo, proszę zobaczyć, w dwa tysiące dwudziestym drugim, proszę zobaczyć, sześć przecinek pięć tryliona, nie? sześć przecinek pięć tryliona. To proszę sobie wyobrazić, że to jest tak, sześć przecinek pięć tryliona, sześć przecinek pięć tryliona, to chyba będzie w, w ten sposób, bo to trzeba odpowiednio ugryźć te liczby. sześć przecinek pięć tryliona, bo tu sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt jeden bilionów, a tu to byśmy wzięli sto sześćdziesiąt jeden na pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt cztery, czyli yy, trzeba wziąć tak, yy, sześć tysięcy, sześć tysięcy czterysta dwanaście, trzeba tak, sześć tysięcy czterysta dwanaście bilionów, czyli sześć przecinek czterysta dwanaście tryliona. E, tutaj mamy ile? sto sześćdziesiąt, osiemdziesiąty rok, czyli wtedy, gdy złoto było po, e, proszę bardzo, osiemdziesiąty rok, e, osiemdziesiąty rok, osiemdziesiąty rok, to był jakiś czerwiec, osiemdziesiąty, o mamy, e, o, sto trzydzieści dziewięć mili-, bilionów tylko, prawda? Podzielić na sto trzydzieści dziewięć, no to proszę sobie wyobrazić, że różnica <clears throat> między M zero z osiemdziesiątego roku, stąd dotąd, to jest, szanowni państwo, czterdzieści sześć razy, nie? czterdzieści sześć razy. Czyli gdyby liczyć złoto po tym M zero, no to już w ogóle szaleństwo, po tym M zero to czterdzieści sześć razy osiem osiem osiem. To jest, y, dzisiaj, y, złoto by nie kosztowało, złoto mogłoby być napompowane w ten sam sposób, w jakiejś tam wielkiej, wiecie, łubu-dubu, kupowaniu złota rano na złoto, nie siedemnaście tysięcy dolarów jak według M trzy, a szanowni państwo, uwaga, czterdzieści tysięcy dolarów, tak? Czyli jedna uncja złota mogłaby kosztować czterdzieści tysięcy dolarów. Ja nie mówię, że to się stanie, prawda? Ja nie mówię, że to się stanie. Rzecz w tym, iż, szanowni państwo, mnożnik wzrostu M zero razy najwyższą cenę złota osiemdziesiątego roku daje nam czterdzieści tysięcy dolarów za jedną uncję, a nie dwa tysiące sześćset dolarów jak dzisiaj. Według M trzy jest to, szanowni państwo, siedemnaście tysięcy dolarów. Jak się wypośrodkuje czterdzieści plus siedemnaście, czyli pięćdziesiąt siedem podzielić na dwa, no to mamy dwadzieścia osiem i pół tysiąca dolarów. Czyli gdyby złoto jutro kosztowało, gdyby złoto za pięć lat kosztowało trzydzieści tysięcy dolarów jedna uncja, Wcale byśmy się, szanowni państwo, nie zdziwili, tylko oczywiście pamiętajmy, że no wcale do tego nie musi dojść, może do tego nie dojść, mogą przyjść wielkie oprocentowania, żeby to zastopować, bo przecież wiedzą o tym, żeby to było zastopowane, prawda? Jak ludzie będą kupowali drogo, coraz drożej, no to mogą bardzo dużo stracić. Pamiętajmy o tym, że złoto się kupuje tanio, sprzedaje się drogo, w przestrzeni dziesiątek lat najlepiej, prawda? Bo jak ktoś pójdzie, kupi za swoje wszystkie pieniądze złota, prawda? Kupi sobie tego złota, no i złoto akurat spadnie pięćdziesiąt procent na pięć lat, no to będzie płakać, prawda? Będzie musiał zaczekać pięć lat, ale nie będzie tego wiedzieć, więc pójdzie, sprzeda i się popłacze, prawda? Bo ludzie tego nie wiedzą, prawda? Że potem to w złoto wzrośnie, bo nie umieją, znaczna część nie umie czytać wykresów w ogóle. Po drugie, są tacy, którzy schowają w domu, przyjdą, okradną, prawda, ich i będzie też płacz. Pamiętajmy o tym, że złota, no może jakaś, jakąś tam ilość, prawda, ale generalnie złota nie trzyma się w domu, ci po prostu ukradną, prawda. Po to są banki właśnie też, żeby trzymać pieniądze, prawda. Ja, ja ciągle mówię, że banki są przecież, ba, sam bank sam sobie nie jest zły, bo możesz sobie trzymać tam pieniądze, prawda? To tak jak ze złotem, deponowanie miejsca, gdzie można deponować złoto, są bardzo dobre, prawda? Przecież w czym one złe? No jakby ci zabrały to złoto, no to by były złe. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Szanowni Państwo, jest nas już jedenaście tysięcy, ponad jedenaście tysięcy, będzie nas dziesięć tysięcy, potem będzie nas sto tysięcy, a na sam koniec, szanowni Państwo, będzie nas milion i więcej. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć.